Cześć! W tym odcinku dowiesz się, czym jest relaksacja, czym jest medytacja, dowiesz się o podobieństwach i różnicach jednej i drugiej praktyki.
Dokładnie, ta wiedza jest bardzo przydatna, ponieważ pomoże Ci praktykować skuteczniej i efektywniej zarówno medytację, jak i relaksację. Zapraszamy. Czym jest relaksacja? A więc, jak sama nazwa wskazuje, relaksacja polega na rozluźnianiu się i relaksowaniu, na relaksowaniu swojego ciała i umysłu. I można to zrobić poprzez różnego typu relaksacje, jak na przykład relaksacja Jacobsona, w której napinamy i rozluźniamy poszczególne partie swojego ciała. Relaksacja Schultza, w której wyobrażamy sobie, że nasze partie ciała, jak ręce czy nogi, są ciepłe i ciężkie i tak po kolei przechodzimy przez całe ciało, rozluźniając się. Celem relaksacji jest poczucie się lepiej, jest regeneracja na poziomie naszego ciała, na poziomie naszego umysłu. Dlatego relaksacja jest super po wysiłku, zarówno fizycznym, jak i umysłowym, aż chce się odpocząć i taka świadoma relaksacja jest chyba najbardziej efektywnym typem relaksacji. Ja bardzo lubię wykonywać relaksację, gdy robię sobie drzemkę w ciągu dnia. Wtedy sobie puszczam jakieś, na przykład bardzo lubię skanowanie ciała, czy innego typu relaksacje. I tutaj celem jest zaśnięcie, rozluźnienie się. Zazwyczaj też relaksacje są wykonywane na leżąco, bo tu nie chodzi o to, żeby utrzymywać uwagę, bardzo jakoś tak się skupiać na tym, żeby utrzymać tą uwagę, tylko można sobie odpłynąć, zasnąć. Jest to często celem relaksacji.
Medytacja polega na poszukiwaniu odpowiedzi na to, kim jestem, jaka jest rzeczywistość, poszukiwaniu takiej obiektywnej prawdy. Dążymy w medytacji do czucia jak najwięcej, widzenia jak najwięcej, czyli generalnie nazywa się to poszerzaniem swojej świadomości, ponieważ chcemy w naszej świadomości jak najwięcej dostrzegać, przeżywać, widzieć. To jest właśnie celem medytacji, poszerzanie tej świadomości. W medytacji rzetelnie zgłębiamy, weryfikujemy, co jest prawdą, co jest fałszem i w ten sposób przybliżamy się do takiego celu finalnego, gdzie jest zjednoczenie się ze wszechświatem i życie jako jeden nieskończony byt.
Zarówno relaksacja, jak i medytacja prowadzą do spokoju i do rozluźnienia się. Relaksacja jest często na początku medytacji, ponieważ potrzebujemy uspokoić nasz umysł po to, żeby móc go obserwować. Do tego medytacja, efektem ubocznym medytacji jest często relaksacja. Często bardzo głęboko się relaksujemy. Ja to też widzę po sobie. Gdy się medytuję, to czasem się nawet rozluźniam bardziej, niż gdy się chcę zrelaksować, ponieważ nie jest to moim celem. <laughs>
Jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy relaksacją a medytacją, no to jest to głównie cel, z jakim wykonujemy daną praktykę. Czyli w relaksacji naszym celem jest po prostu rozluźnienie się, rozluźnienie naszego ciała, rozluźnienie naszego umysłu. Dalszym celem jest po prostu czucie się lepiej z naszym ciałem, z naszym umysłem i jakby cieszenie się bardziej życiem, czyli w centrum uwagi jest nasza tożsamość, nasze ciało. Podczas gdy w medytacji bardziej skupieni jesteśmy na wykraczaniu poza siebie, poszukiwaniu odpowiedzi na to, kim jestem, poszukiwaniu tego, co jest rzeczywiste, prawdziwe, sprawdzaniu tego, czego jeszcze nie znamy, poszerzaniu swojej świadomości, czyli wykraczaniu poza to, co już jest znane. I w medytacji niekoniecznie poszukujemy tego, co przyjemne, tego, co rozluźnione. W medytacji po prostu chcemy czuć, widzieć rzeczy jak najbardziej rzeczywiste, takie jakie są, nawet jeżeli nie są przyjemne. Więc no to jest taka też w sumie duża różnica pomiędzy relaksacją a medytacją. Także mamy nadzieję, że teraz po tym krótkim filmiku i wyjaśnieniu, czym jest medytacja, czym jest relaksacja, podsumowaniu różnic i części wspólnych, będzie Wam łatwiej praktykować zarówno medytację, jak i relaksację, ponieważ im większą mamy świadomość tych różnic i części wspólnych, tym łatwiej jest osiągać rezultaty, efekty takie, jakie chcemy osiągnąć, ponieważ nie rozmywa nam się na przykład praktyka medytacji z relaksacją i na przykład wiemy, że podczas medytacji nie do końca chodzi o to, żeby dobrze się zrelaksować i sobie zrobić drzemkę.
<laughs> Tak, dokładnie. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, to polajkujcie, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby wspierać darmową wiedzę o medytacji w internecie.
I ćwiczenia.
<laughs> I zapraszamy na naszą stronę jakmedytowac.pl.
Dziękujemy i do zobaczenia.